Cześć moi drodzy, witam na moim kanale. Dzisiaj kontynuuję z tymi łamańcami, bo dużo osób napisali mi, że trzeba kontynuować, bo e, trzeba robić to, co, co się podoba. E, no właśnie e, mówiłem, że lubię ten odcinek, e, podoba mi się ten temat, lubię się uczyć polskiego, lubię czytać łamańce językowe i dlatego dalej czytam i zacznę z takiego łamańca od Dariusza B. I czytam właśnie. Autentyczny kościelny łamaniec językowy, szczególnie lubiany przez małżeństwa mieszane. Dobra. Wstrzemię, e, wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Wstrzem, wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Bardzo, bardzo trudne jest w ogóle do wymówienia. Wstrze, wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Z korkiem próbuję. Wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Wstrzemięźliwość przedmałżeńska. Nie wiem, napiszcie poprawnie czy nie, wymawiam. W komentarzach w poprzednim filmiku te wszystkie łamańce są, także możecie zobaczyć. Dalej. Jerzy Skuczyński napisał taki wierszyk, gdzie, gdzie są dużo tych ł, ł. <laughs> Dobra, czytam. Szły pchły koło wody, pchła pchłę pchła do wody, potem pchła się popłakała, że ją tamta pchła popchała. Szły pchły koło wody, pchła pchłę pchła do wody, a ta pchła płakała, że ją pchła wypchała. Szły pchły przez wodę, pchła pchłę pchła w wodę, tamta pchła płakała, że ją ta wypchała. No, spróbuję z korkiem.
Szły pchły koło wody, pchła pchłę pchła do wody, potem pchła się popłakała, że ją tamta pchła popchała. Szły pchły koło wody, pchła pchłę pchła do wody, a ta pchła płakała, że ją pchła wypchała. Szły pchły przez wodę, pchła pchłę pchła wodę, tamta pchła płakała, że ją ta wypchała. I bez korku. Szły pchły koło wody. Tak, szły pchły koło wody. Pchła pchłę pchła do wody. Potem pchła się popłakała, że ją tamta pchła popchała. Szły pchły koło wody. Pchła pchłę pchła do wody. A ta pchła płakała, że ją pchła wypchała. Szły pchły przez wodę, pchła pchłę pchła do wody. Do wodę. Do wody. Aha, w wodę, przepraszam. Szły pchły, szły pchły przez wodę, pchła pchłę pchła w wodę. Tamta pchła płakała, że ją ta wypchała. Napiszcie, jak e, e, po użyciu korka jest lepiej, czy nie. Dalej, Monika X X dwa napisała taki łamaniec. Pisze, że to też wyrabia wymowę. Zapytała mądra sówka, jak piszemy... A, przepraszam. Zapytała mądra sówka, jak piszemy trudne słówka. Stół, klasówka, suwak, pustka, sum truskawka, sokół, chustka. I pytała ciągle sówka, jak piszemy trudne słówka. Sówka, pusty, muś, mus i usta, i spódnica, i kapusta. Próbuję z korkiem. Zapytała mądra sówka, jak piszemy trudne słówka. Stół, klasówka, suwak, pustka, sum, truskawka, sokół, chustka. I pytała ciągle sówka, jak piszemy trudne słówka. Sówka, pusty, mus i usta, i spódnica, i kapusta. A, jak piszemy trudne słówka? Stół, klasu... A, jak piszemy trudne słówka? Stół, klasówka, suwak, pustka, sum, truskawka, sokół, chustka. I pytała, i pytała ciągle sówka, jak piszemy trudne słówka. Sówka, pusty, mus i usta, i spódnica, i kapusta.
Dalej Karolina D dwa napisała taki łamaniec: Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola, ja rozumiem, że to trzeba bardzo szybko czytać. Jo, Jola, Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Bardzo ciężko to dla mnie jest. Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Nie, nielojalna. Dobra. Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. Nielojalna. Jola lojalna, Jola nielojalna. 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 Nie mogę jeszcze do końca dobrze, dobrze i szybko przeczytać. Dobra, dalej Daniel Fomin e, napisał taki łamaniec. Michał mał, małpkę miał, którą mu ją Paweł dał. Mał, małpka Michała gryzła, skakała, a za kudły łba targała. Michał, Michał małpkę miał, którą mu ją Paweł dał. Małpka Michała gryzła, skakała i za kudły łba targała. Michał małpkę miał, którą mu ją Paweł dał. Małp, małpka Michała gryzła, skakała i za kudły łba targała. No, jaką, jakąś przeczytałem to. A, a, ostatnim razem dużo napisaliście różnych łamańców, że nie mogłem po prostu wszystko przeczytać, bo odcinek wyszedłby takim bardzo, bardzo długim. Dlatego wybrałem coś dla mnie ciekawego i przeczytałem. Dziękuję, że piszecie, że wspieracie mnie swoimi lajkami, lajkami, komentarzami i, i że oglądacie mnie. Ja dziękuję, że byliście ze mną i subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja już idę. Do widzenia.